Weekendowa biblioteka od dominikanie kropka p l. Zapraszamy.
Zapraszamy do wysłuchania fragmentu książki Opowieści pielgrzyma Arsenij Trojepolski. Przełożył Andrzej Wojnowski. Wydawnictwo w drodze.
Opowieść pierwsza. Dzięki łasce Boga jestem człowiekiem, chrześcijaninem. Sądząc z czynów, wielkim grzesznikiem. Z powołania pielgrzymem bez dachu nad głową, najniższego stanu, tułającym się z miejsca na miejsce. Cała moja majętność to na ramieniu torba z suchym chlebem, a na piersiach święta Biblia. Tylko tyle. W dwudziestą czwartą niedzielę po Świętej Trójcy zaszedłem do cerkwi pomodlić się. Była akurat liturgia. Z Księgi Dziejów i Listów Apostolskich czytany był list do Tesaloniczan, perykopa dwieście siedemdziesiąta trzecia, gdzie jest powiedziane: módlcie się nieustannie. Słowa te przeniknęły mnie do głębi. Zacząłem się zastanawiać, jak można modlić się nieustannie, gdy każdy, by utrzymać się przy życiu, musi zajmować się także innymi sprawami. Poszukałem w Biblii i tam zobaczyłem na własne oczy to, co słyszałem, a mianowicie, że należy modlić się nieustannie. Pierwszy list do Tesaloniczan pięć siedemnaście. Modlić się zawsze w duchu. List do Efezjan sześć osiemnaście. Wznosząc na każdym miejscu ręce do modlitwy. Pierwszy list do Tymoteusza dwa osiem. Myślałem długo, ale nie wiedziałem, co robić. Co mam czynić? Zastanawiałem się. Gdzie szukać kogoś, kto by mi to wyjaśnił? Zacznę chodzić po cerkwiach, gdzie są sławni kaznodzieje. Kto wie, może znajdę odpowiedź. I ruszyłem w drogę. Usłyszałem wiele bardzo dobrych kazań o modlitwie. Były to jednak tylko pouczenia ogólne. Czym jest modlitwa, jak jest potrzebna, jakie są jej owoce. Ale o tym, jak dojść do tego, by modlić się naprawdę, nie mówił nikt. Jedno z kazań traktowało nawet o modlitwie w duchu i o modlitwie nieustannej, ale nie powiedziano o tym, jak do takiej modlitwy dojść.
Słuchanie kazań nie doprowadziło mnie do tego, czego szukałem. Oto dlaczego, nasłuchawszy się ich i wciąż nie mając pojęcia o tym, jak modlić się nieustannie, przestałem słuchać kazań publicznych. A postanowiłem z Bożą pomocą szukać doświadczonego i znającego się na rzeczy rozmówcy, który wyjaśniłby mi sprawy związane z nieustanną modlitwą, stosownie do natarczywego dążenia mego serca do tej właśnie wiedzy. Długo wędrowałem po różnych miejscach. Wciąż czytałem Biblię, ale rozpytywałem się, czy nie ma gdzieś jakiegoś nauczyciela spraw duchowych albo doświadczonego pobożnego przewodnika. Po jakimś czasie powiedziano mi, że w pewnej wiosce, dawno już, mieszka właściciel ziemski, zajmujący się zbawianiem swej duszy. Ma w swym domu cerkiew, nigdzie nie wyjeżdża, wciąż modli się do Boga i czyta bez przerwy książki służące ratowaniu duszy. Usłyszawszy to, już nie szedłem, ale biegłem do wskazanej mi wioski. Dotarłem do niej i wszedłem do domu owego ziemianina. Co cię do mnie sprowadza? Zapytał. Słyszałem, że jest pan człowiekiem pobożnym i mądrym. Dlatego proszę w imię Boga objaśnić mi to, co powiedziane jest w Księdze Dziejów i Listów Apostolskich. Módlcie się nieustannie. Oraz w jaki sposób wciąż można się modlić. Chciałbym to wiedzieć tak bardzo, a w żaden sposób dowiedzieć się nie mogę. Ów pan milczał przez chwilę, uważnie na mnie popatrzył i mówi. Nieustająca modlitwa wewnętrzna to ciągłe dążenie ducha człowieka ku Bogu. Aby czynić postępy w tym błogim ćwiczeniu, trzeba częściej prosić Pana, by nauczył On modlić się bez przerwy. Módl się więcej i gorliwiej, a modlitwa sama wyjawi ci, w jaki sposób może być nieustanną. To przyjdzie w swoim czasie. Powiedziawszy to, kazał mnie nakarmić, dał coś na drogę i pożegnał. Ale nie wyjaśnił mi nic. Znowu ruszyłem w drogę. Myślałem, czytałem, zastanawiałem się nad tym, co mi powiedział dziedzic, ale i tak nie mogłem nic zrozumieć. A pragnąłem tego tak bardzo, że aż spać nie mogłem po nocach. Przeszedłem ze dwieście wiorst i oto wchodzę do dużego miasta gubernialnego. Zobaczyłem tam monaster. Zatrzymawszy się w zajeździe, usłyszałem, że w monasterze żyje dobry przeor, pobożny i gościnny. Poszedłem do niego. Przyjął mnie serdecznie, prosił, bym usiadł, podał coś do jedzenia. Święty ojcze, powiedziałem, gościny mi nie trzeba. Pragnę, abyś dał mi duchowe pouczenie, jak się zbawić.
Jak się zbawić? Żyj według przykazań, módl się do Boga, a będziesz zbawiony. Słyszałem, że trzeba modlić się nieustannie, ale nie wiem, jak to osiągnąć. A nawet nie mogę zrozumieć, co oznacza modlitwa nieustanna. Proszę cię więc, mój ojcze, byś mi to wyjaśnił. Nie wiem, drogi bracie, jak ci to lepiej wyjaśnić. Ale zaraz, poczekaj. Mam książeczkę. Tam jest to wyjaśnione. I przyniósł mi pouczenie duchowe człowieka wewnętrznego, świętego Dymitra. Masz, czytaj na tej stronie. Zacząłem czytać. Słowa apostoła, módlcie się nieustannie, dotyczą modlitwy umysłu, bowiem może on być nieustannie zanurzony w Bogu i wciąż się do Niego modlić. Wyjaśnij mi proszę, w jaki sposób umysł stale może zanurzać się w Bogu, nie rozpraszać się i wciąż się modlić. Jest to bardzo trudne, powiedział przeor. Chyba że sam Bóg da to zrozumieć. I nie wyjaśnił. Przenocowałem u niego. Rankiem podziękowałem za życzliwe przyjęcie i ruszyłem dalej w drogę, sam nie wiedząc dokąd. Smuciłem się swoją niepojętnością i dla pociechy czytałem świętą Biblię. Szedłem tak z pięć dni szeroką drogą, a wieczorem dogonił mnie jakiś staruszek, z wyglądu jakby duchowny. Na moje pytanie odpowiedział, że jest mnichem pokutnikiem z pustelni, która leży jakieś dziesięć wiorst w bok od tej szerokiej drogi i zaprosił, bym tam z nim zaszedł. Przyjmujemy, mówił, pielgrzymów, znajdują u nas spokój, a karmimy ich razem z innymi pobożnymi wędrowcami w zajeździe. Jakoś nie miałem ochoty tam zachodzić i na jego zaproszenie odpowiedziałem. Mój spokój nie zależy od tego, czy mam dach nad głową, a od duchowego pouczenia. Jedzenia nie szukam, mam dość sucharów w torbie. A jakiegoż to szukasz pouczenia? Czym się kłopoczesz? Chodź, zajdź do nas, drogi bracie. Znajdziesz starców doświadczonych, którzy mogą ci dać duchową strawę i kierować na właściwą drogę w świetle Bożego Słowa i rozważań świętych ojców. Posłuchaj, ojczulku. Jakiś rok temu, będąc na liturgii, usłyszałem w czytaniu z Księgi Dziejów i Listów Apostolskich taki nakaz. Módlcie się nieustannie. Nie mogąc go zrozumieć, zacząłem czytać Biblię. W niej także w wielu miejscach znalazłem Boży nakaz nieustannej modlitwy, modlenia się zawsze, w każdym czasie, na każdym miejscu, nie tylko przy wszelkich zajęciach, czuwaniu, ale nawet we śnie. Ja śpię, lecz serce me czuwa. Pieśń nad pieśniami pięć dwa. Bardzo mnie to zdziwiło, ale nie mogłem zrozumieć, jak to osiągnąć. Jakie wiodą do tego drogi.
Obudziła się we mnie silna chęć ich poznania i ciekawość. Dzień i noc nie wychodziło mi to z głowy. Oto dlaczego zacząłem chodzić po cerkwiach, słuchać kazań o modlitwie. Ileż się ich nasłuchałem, ale w żadnym nie znalazłem pouczenia o tym, jak się nieustannie modlić. Wciąż słyszałem tylko o przygotowaniu do modlitwy, o jej owocach i temu podobnych sprawach, a nigdy o tym, jak modlić się nieustannie. O tym, czym jest taka modlitwa. Często czytałem Biblię i z jej pomocą sprawdzałem to, co usłyszałem, ale wciąż nie mogłem znaleźć tego, czego pragnąłem. Do dziś tak chodzę, pełen niewiedzy i niepokoju. Starzec uczynił znak krzyża i powiedział: Dziękuj Bogu, drogi bracie, za to wzbudzenie w tobie tej niegasnącej tęsknoty za poznaniem ciągłej modlitwy wewnętrznej. Zobacz, że jest w tym wezwanie Boże i uspokój swe serce. Uwierz, że do tej pory przechodziłeś próbę zgody Twej woli na głos Boga. Miałeś zrozumieć, że nie mądrość tego świata, nie zewnętrzna ciekawość prowadzi ku niebiańskiemu światłu nieustannej modlitwy wewnętrznej, ale przeciwnie, ubóstwo ducha i ciągłe doświadczanie pozwalają posiąść je w prostocie serca. Oto dlaczego wcale się nie dziwię, że nie mogłeś słyszeć nic o istotnych sprawach modlitwy i nauczyć się ciągłego nią zajmowania. Tak, to prawda, że niemało jest kazań o modlitwie. Sporo jest też o niej pouczeń różnych pisarzy, ale ponieważ wszystkie ich rozważania opierają się najczęściej na rozmyślaniach, na wyobrażeniach własnego umysłu, a nie na prawdziwym doświadczeniu, to więcej mówią one o właściwościach modlitwy niż o istocie jej samej. Jeden snuje przepiękne rozważania o konieczności modlitwy, inny o jej sile i dobroczynnym wpływie, jeszcze inny o środkach prowadzących do jej pełni, to znaczy o tym, że przy modlitwie potrzebne są gorliwość, skupienie uwagi, gorącość serca, czystość myśli, pojednanie z nieprzyjaciółmi, pokora, skrucha i tak dalej. Ale czym jest modlitwa i jak się jej nauczyć? Na takie, chociaż przecież podstawowe, najważniejsze pytania bardzo rzadko można znaleźć wyczerpujące wyjaśnienia u kaznodziejów żyjących w naszych czasach, ponieważ są one trudniejsze do zrozumienia od wszystkich spraw wymienionych wyżej i wymagają wprowadzenia mistycznego, a nie tylko szkolnej uczoności.
Ale już najgorsze jest to, że ta marna, żywiołowa mądrość zmusza do mierzenia tego, co Boże, miarą ludzką. Wielu jest takich, którzy o sprawach modlitwy snują rozważania całkiem opaczne, sądząc, że to środki przygotowawcze i wielkie czyny są źródłami modlitwy, a nie odwrotnie, że to modlitwa rodzi takie czyny i wszelkie cnoty. W tym przypadku owoce czy skutki modlitwy uważają oni błędnie za sposoby i środki prowadzące ku niej i przez to odzierają modlitwę z siły. A to dokładnie przeczy temu, co mówi Pismo Święte, ponieważ apostoł Paweł daje pouczenie o modlitwie w takich słowach. Polecam więc przede wszystkim modlić się. Pierwszy list do Tymoteusza dwa jeden. Tu mamy, według powiedzenia apostoła, pierwszą wskazówkę dotyczącą modlitwy. Sprawę modlitwy stawia on przed wszystkimi innymi. Polecam przede wszystkim modlić się. Wiele jest dobrych spraw, które należą do chrześcijanina, ale sprawa modlitwy powinna być pierwsza, bo bez niej nie można dokonać żadnego dobrego czynu. Bez modlitwy nie można znaleźć drogi do Pana, zrozumieć istoty spraw, ukrzyżować ciała z jego namiętnościami i pożądaniami, rozjaśnić serca światłem Chrystusa i połączyć się z Nim dla zbawienia, bez uprzedniej, częstej modlitwy. Mówię częstej, bo doskonałość i prawidłowość modlitwy nie zależą od naszych możliwości, jak o tym mówi święty Paweł Apostoł. Nie wiemy, o co byśmy prosić mieli, jak potrzeba. List do Rzymian osiem dwadzieścia sześć. Zatem tylko częstość i stałość są pozostawione naszym możliwościom jako środek do osiągnięcia czystości modlitwy, która jest matką wszelkich dóbr duchowych. Zdobądź matkę, a wywiedzie ci potomstwo, mówi święty Izaak Syryjczyk. Posiądź modlitwę, a zdobędziesz wszelkie cnoty. O tym właśnie mają tylko mętne pojęcie i mało mówią ci, którzy ledwie obeznani są z praktyką i mistyczną nauką świętych ojców. Tak rozmawiając, nie wiadomo kiedy doszliśmy prawie do samej pustelni. Aby nie utracić towarzystwa tego mądrego starca i szybciej nasycić moje pragnienia, pospieszyłem, by powiedzieć: okaż mi miłosierdzie, najszlachetniejszy ojcze, i wyjaśnij, co oznacza nieustanna modlitwa wewnętrzna i jak się jej nauczyć. Widzę bowiem, że wiesz to wybornie i jesteś w tym doświadczony.
Jeśli zainteresował Cię fragment tej książki, całość kupisz na w drodze kropka p l.
P S. Zasubskrybuj ten kanał i kliknij w dzwonek, żeby żadna z naszych nowości Cię nie ominęła.